Dzień dobry, mamy 11 marzec, właśnie wstaliśmy, uszykowaliśmy się, dziewczynki też już są gotowe do wyjazdu, one już czują po prostu, że gdzieś jedziemy i są takie niespokojne. Lencia dostała tabletkę, to jest Lencia, ma 4 latka i ma chorobę lokomocyjną, musiała dostać tabletkę, żeby być spokojna, nie denerwować się, bo też wymiotuje czasami po drodze. Także już wiadomo, że będzie wszystko dobrze, a tam jest Zuzia. Zuziu! A to jest Zuziunia, która ma 13 latek, tak? I ona jedzie po prostu na takim luziku zawsze, nie stresuje się nic, także nauczona jazdy. No i zaraz się pakujemy i wyruszamy. Jesteśmy w połowie drogi do Monako, jesteśmy właśnie w Austrii, zatrzymujemy się w hotelu Holiday Express i tutaj prześpimy jedną dobę. Wiecie, nie mamy takiej spiny, żeby lecieć na łeb na szyję te 13 godzin. Po prostu chcieliśmy właśnie zrobić sobie przerwę w połowie drogi i tutaj zatrzymamy się, jutro zjemy śniadanko i wyruszymy w dalszą trasę.
Jeszcze nie złapę.
Widoki są naprawdę niesamowite. Przepiękne góry Alpy. Myślę, że w Szwajcarii to dopiero będzie czad. Spało się bardzo dobrze, a teraz śniadanko, no i po śniadaniu wyruszymy w dalszą trasę. Jesteśmy na śniadanku właśnie w hotelu. Bardzo pięknie zrobione, bufet, bułeczki, kawki. Tam siedzimy. To są bułeczki, zobaczcie. I bufet. Dla zainteresowanych dodam, że ten hotel kosztował tylko 99 euro na dwie osoby z dwoma pieskami, ze śniadaniem i jeszcze z bezpłatnym parkingiem.
Che spazzò via un sacco di band. Gli U2 non erano hard rock, non erano prettamente rockettari, quindi resistettero a questa marea. Diciamo che parte della fama, della gloria degli U2 è dovuta alla loro ispirazione negli anni 80, assolutamente, canzoni politiche, canzoni socialmente impegnate, innovazioni nell'uso della chitarra, della parola, insomma, tante belle cose. Comunque scavallarono il decennio con Achtung Baby, che comunque era un disco.
Zimę mamy za sobą, teraz zjechaliśmy trochę niżej i już jest wiosna.
Piątym zjazdem. Kurwa, pilnuj miarę. A tu są widzę tylko trzy. Jak może być piąty zjazd? <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Italia. Stoimy właśnie na bramkach, ponieważ w Italii jest autostrada płatna. Natomiast winiet nie trzeba tutaj wykupować wcześniej, bo na Italię nie ma winiet. Natomiast na Szwajcarię i na Austrię musieliśmy wykupić. Na Szwajcarię jest winieta całoroczna, 42 euro, a na Austrię <laughs> wykupiliśmy na 10 dni, bo tam można na dni.
Arrivederci.
Także super, kosztowało to u nas w sumie 52 euro. A tutaj ile płaciłeś teraz za autostradę?
2,30.
2,30 euro, więc to jest nic. No a na Szwajcarię i na Austrię wykupowaliśmy winiety w ADAC w Niemczech. Na kolejnej bramce, kolejna płatna autostrada w Italia. Zaraz zobaczymy ile. Także z tamtej było gdzieś ze 30 km, nie? I z powrotem płatna jest. 3,30 tutaj płacimy.
200. Tu? Nie.
My jesteśmy już w apartamencie. Tutaj jest kuchnia, balkonik malutki. Malutki. Tutaj tak wygląda kuchnia. Oczywiście nie jest to jakiś pięciogwiazdkowy, ale warunki do zamieszkania są bardzo dobre. Tutaj jest przedpokój, kibelek, łazieneczka, łazieneczka z wanną, łazienka z wanną. Tutaj jest pokój i bardzo duży balkon. Pokój i bardzo duży balkon jest. Jesteśmy ogólnie na piątym piętrze, a tutaj jest sypialnia, jeszcze nie pościelone, ale w szafie mamy świeżą pościel. Klimatyzacja, lustro, wszystko co do życia potrzeba. Jeszcze myśmy dali super cenę, bo 1000 euro za tydzień, a już od tego terminu, co my wyjeżdżamy, apartament kosztuje 2660 euro. Słuchajcie, nasz apartament jest przy samym porcie. Wyszłam, a tutaj taki niesamowity widok, że dech w piersiach zapiera. Po prostu to się nie da tego pokazać, tego opowiedzieć, to trzeba widzieć na żywo. Ale po prostu czuję się jak w bajce. To jest coś pięknego. Ten widok polecam w 100%.
Idziemy teraz coś zjeść. Idziemy do restauracji włoskiej przy samym porcie, gdzie jadł Obama, Naomi Campbell, Trump, Madonna. I zjemy sobie tutaj pizzę, tak jak oni. Wprawdzie 29 euro kosztowała pizza plus aperol plus piwko 60 euro. No ale zjeść w takim miejscu, no naprawdę warto. Nie ma co liczyć. Dzień zapowiada się przepięknie. Dzisiaj chcemy troszeczkę pozwiedzać, później iść na jakiś obiad i fajnie sobie spędzić dzionek. Pogoda nam dopisuje, także to jest też bardzo ważne. Nie wierzę w to, gdzie ja jestem. Chodzę ulicami Monako. Drzewa pomarańczowe. Jest tak gorąco. Jest tak przepięknie. Ach, po prostu dech zapiera w piersiach. Tak jest przepięknie.
3 euro.
Cudowne miasto. Powiem Wam, że miasto jest bardzo czyste, bardzo zadbane. Piękna architektura, piękne budynki, wszystko bardzo, bardzo naprawdę zadbane. Ale nie ma się co dziwić, tutaj się też odbywa Formuła 1 w maju, także muszą dbać o to, żeby turyści przyjeżdżali, tak? Z tego żyje miasto.
Same hotele w Monte Carlo. Przepięknie.
Idziemy? To jest parking czy
Takie tam jachty, wiecie. Takie tam. Przecudo po prostu.
Kijok?
Prywatne oczywiście. Mi się nie podoba. Patrzcie, jak przepięknie. Te hotele tak piękne, tak zadbane, naprawdę. Jest na co uwagę zwrócić. Śliczne.
Idziemy do góry.
Actually, you're going to hit the curb first and destroy the suspension. If not the whole thing.
Gdzie mamy?
Słynne kasyno de Monte Carlo. Takie tam furki w Monte Carlo. Takie tam furki po Monako jeżdżą.
Wszystko bardzo, bardzo zadbane, naprawdę robi wrażenie. Czyściutko, cudowne, te budynki kolorowe, bardzo, bardzo zadbane, piękne są.
No to ja zrobiłem zdjęcie tego samochodu, ja go już nie mam.
Jak to? Nie zapisałeś? Dobrze, że ja mam jakieś.
Ja to nie mam tych zdjęć, a nie są.
Dobra, to włazimy do Versacego na zakupy. Ile kaski wziąłeś ze sobą?
Kurwa, się wyjebę.
Ja też. <laughs>
Versace, bo się wyjebać.
Co chcesz mi tutaj kupić?
Takie buty fajne Versace.
Buty chcesz mi kupić, aha. Medus.
Dzisiaj kolejny dzień zwiedzania. Jesteśmy w parku. Podziwiamy przepiękną, egzotyczną roślinność. Nawet awokado rosną na drzewach. Mówię, tylko nazrywać i do domu sobie wziąć.
Takie przepiękne ciacha. Ale taka tartaletka 4,50 euro kosztuje. Ale jest na czym oczko zawiesić, jest. Śliczne.
No to jemy. Nie szło się oprzeć tym ciachom, tym deserkom, do tego espresso oczywiście, bo taki tutaj jest zwyczaj. Także smacznego! Brzuszki pełne, czas się poruszać.
Słuchajcie, jeszcze wczoraj tutaj było rusztowanie, a dzisiaj już są zrobione trybuny na Formułę 1.
Wspinamy się właśnie do Zamku Książęcego w Monako.
Ale on może ci zastrzelić.
Przy zamku są takie piękne, kameralne uliczki, naprawdę pełno knajpek, jakieś sklepiki z pamiątkami, także jest naprawdę gdzie pochodzić.
Wąskie uliczki w Monako z knajpkami, z butikami.
No to takie zaśmierdzone te kamice Kumenzinga na Steingrube.
Czego ty tutaj tak mi gadasz takie rzeczy? Ty mieszkasz. Wszędzie koszulki Monako. Oczywiście też już mam.
Mamie weź.
No mamie, mamie. No prześliczna.
O, prześlicznie, nie?
Właśnie, a tutaj też fajnie.
No możemy iść. Gdzie? Te ławki. Zobaczcie, jakie ławki dębowe, pomalowane lakierem na wysoki połysk. Powiedzcie, czy w Polsce choć jeden <laughs> dzień by wytrzymała taka ławka? Ja uważam, że nie.
Chodź tam dalej, Aga. To jeszcze lepiej.
Może my w Meksyku jesteśmy, tyle kaktusów.
Ja nie wiem.
Fotel teściowej tutaj jest. Bardzo zadbane miasto. Mega, jest tak czysto wszędzie. Właśnie te klomby z zielenią. To jest po prostu niesamowite. Wszędzie jest tak czyściutko, żadnego papierka, nic tutaj nie ma.
I tak całe Monako jest. Całe Monako takie czyste, zadbane, niesamowicie. Już mówię, koniec, nie nagrywam, bo mi się w końcu pamięć tutaj skończy w telefonie, ale nie da się, po prostu się nie da. Cudownie, cudownie. Jesteśmy u góry, przy zamku księstwa. Przecudownie. Ale tak całe miasto jest takie zadbane. Już dzisiaj wszędzie w klombach kwiatki wymieniają, rosną te, jak one się kurde nazywają, teraz mi wyleciało z głowy. Jak one się nazywają, no. Już wymieniają na pelargonie, a rosną... Kuźwa. Dobra, nieważne, zapomniałam. Prześlicznie. Prześlicznie. Ciągle, każdego dnia robi na mnie to coraz większe wrażenie. A, fiołeczki. Fiołeczki już... <laughs> Fiołeczki już wyrzucają, a i pelargonie wsadzają. A te fiołki jeszcze mogłyby, kurczę, rosnąć i rosnąć. Uuu, ja się tu boję. O, thank you. <laughs> Właśnie dostałam takie kwiatki tutaj od pana. O, zobaczcie. Takie kwiatki mi urwał. Wow, ale widok. Nieprzeciętny. Będąc w Monako, nie można przejść obojętnie koło oceanarium oczywiście. Także polecam bardzo serdecznie, 19 euro od osoby dorosłej. Dzieci mają zniżkę. Ale piękny jesteś.
No, cudowne.
<laughs> A pozuję. Jeśli chodzi o oceanarium, zrobię osobny film, bo filmików mam dosyć sporo z tego miejsca, więc zrobię zupełnie oddzielny filmik, także polecam. Ale oczy.
A tu jaki fajny.
Si la banquise continue de fondre, c'est plus de la moitié de ces colonies qui pourraient disparaître.
If the pack ice continues to melt, more than half of the colonies would disappear. Elephant seals are the largest and heaviest of the seals, weighing up to 3.5 tons. Only the males, always ready to fight to defend their harem, stand out from this huge and powerful colony.
Toutes ces espèces ont évolué pendant des millions d'années, jusqu'à notre planète et révèlent cette féerie de couleurs.
Transitional veils of light seem to be falling towards the ground, but this is only an illusion. They're created by particles of solar.
Pour allaiter les petits.
This forces them to venture further and further afield to hunt in order to build up sufficient fat reserves to nurse their young.
Si la banquise continue de fondre à ce rythme, les ours polaires pourraient bien complètement disparaître.
If the sea ice continues to melt at this rate, polar bears may well disappear completely.
Kolejny cudowny dzień. Codziennie trzeba odwiedzić tutaj kasyno, bo tutaj się dużo dzieje i jest na co popatrzeć. W dzisiejszym dniu zwiedzamy Cannes i Niceę, tym bardziej, że jest to od Monako naprawdę niecała godzinka drogi. No i obowiązkowo trzeba było przybić pionę Sharon Stone i Sylwestrowi Stallone. Czemu nie? To właśnie tutaj odbywa się słynny festiwal filmowy w Cannes. Następnie przepiękny plac Massena, no i tancerz, który nas pozytywnie zaskoczył. W końcu tańczy w Cannes, nie w byle jakim mieście, tak? <laughs> Michael Jackson.
Takie spodnie porwane.
Po Cannes pojechaliśmy do Nicei, Lazurowe Wybrzeże. Przepiękne widoki, przepiękna woda. Także tutaj spędziliśmy sobie już dzionek do samego wieczora. Nie na darmo nazwali Lazurowym Wybrzeżem Błękitną Laguną, ponieważ sami zobaczcie, jaka ta woda jest przepiękna.
Na ostatnim piętrze mieliśmy projekt. Puka ktoś, nie?
Szkoda tylko, że nie można skorzystać z tej wody, bo jest jeszcze zimno. Wrobili mnie w ślimaki. To nie było w ogóle planowane. Moja mina jest bezcenna. Po prostu nie mogłam go przełknąć. Mimo że czuć było tylko masełko ziołowe, ale ta konsystencja jego była... <laughs> Już więcej tego nie powtórzę na pewno.
Połknij od razu.
Jak nie sera, to kapusty.
No nie ma zapachu.
Haps. Od kapusty będziesz tłusty.
I jeszcze jednego.
Niestety wszystko, co piękne, szybko się kończy. To już ostatni nasz dzień w Monako. Podsumowując, urlop bardzo udany. Jeśli chodzi o finanse, poszło około 5000 euro. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało, w zależności jaki kto ma budżet, każdy musi wiedzieć. Myśmy sobie na nic nie żałowali, po prostu uważamy, że na urlopie trzeba korzystać, dobrze zjeść, gdzieś coś zobaczyć, gdzieś pojechać. Także, no nie wiem, 5000 około, plus minus, tak jak żeśmy liczyli mniej więcej. Ale wiemy jedno, na pewno tutaj wrócimy, bo miejsce jest przecudowne.